Witam. Dzisiaj chciałem Wam pokazać <clears throat> rulika nadrzewnego albo groniastego. To nie jest grzyb, tylko śluzowiec. Dla odmiany. Zobaczycie takie kulki na pniach drzew różnych barw. To właśnie jest rulik nadrzewny. Tu mi światło świeci, ale spróbuję to pokazać. Tu jest fajne miejsce, by pokazać, bo jak, na przykład dwa odcienie macie. Proszę zobaczyć. Jest taki szary i to jest jakiś pomarańczowy, czy nie wiem, jakiś różowy bardziej chyba. Takie kuleczki. A tu zobaczcie, na jednym owocniku pękła skórka i się wylewa z niego, o tutaj, miąższ. Tak wygląda właśnie rulik nadrzewny śluzowiec. Tym razem właśnie troszkę inaczej. Pozdrawiam.